Rooney dośrodkowuje do Lewandowskiego. Z lewej strony Hampel, jednak LeBron. Wymiana podań z Jureckim, strzela Brożek. Gol! Gol! Tylko w N C Plus. Cała Liga Mistrzów, T-Mobile Ekstraklasa oraz mecze Ligi Mistrzów Piłkarzy Ręcznych. Oglądaj też Ligę Angielską, Francuską, Hiszpańską i N B A.
No co, uciekła ci piłeczka?
dziewięć złotych dziewięćdziesiąt groszy.
Uciekła. Masz piłeczkę, masz?
N C Plus. Zobacz więcej.
Jaś uwielbia swoją kaszkę Bobowita. Zobacz dlaczego.
No wpada ci pod tapczan, wpada.
Nasze kaszki najwyższej jakości. Zawierają zestaw witamin i minerałów dostosowanych
Nie wylatuje ci nic z piłeczki, nie wylatuje. Nie wylatuje jedzenie, jak kurka zbierasz.
Pyszne. Odkryj na nowo jakość Bobowita. Z żelem pod prysznic Absolute Relax. Wzbogaconym delikatnym ekstraktem z irysa i eterycznym olejkiem z ylang ylang.
Patrzysz, <laughs> tak? Masz tam jedzenie w piłeczce, masz.
Nie wiem, Arek mocnego piwa nie lubi.
Masz tam jedzenie w piłeczce, masz.
Co znowu?
Rutinoskorbin był z nami, gdy Zuzia odkryła swoją pasję. A teraz spełnić marzenie o szkole plastycznej.
No to wyłącz. No. Za plecami stoi, filmuje. No. I puka się po głowie.
Młody, przecież wiesz, że jest lodówka.
Jak myślisz, kim ja będę, jak będę
Już ja mam z tyłu oczy.
Masz, masz.
Gwiazdą rocka. Gwiazdą filmu. A nawet siatkówki. Ale nie zapomnij o Monte. Sot Monte. Dużo mleka, czekolada i pożywne orzechy.
Jakie piwo Arek lubi?
Nic nie wylatuje, nic nie wylatuje ci? Z piłeczki nic ci nie wylatuje. No szukaj, no szukaj. Szybciutko, no. Pokulaj piłeczkę, to ci wyleci. Nie gryź piłeczki. Piłeczka nie jest do jedzenia.
To najsilniejszy lek przeciwbólowy bez recepty, który dzięki wyjątkowej substancji zwalcza każdy rodzaj bólu. Pyralgina. Numer jeden na silny ból.
Przynieś tu piłeczkę, tak? Jest, przynieś. Patrz, bo wyleciało ci ziarenko.